Siema, siema, to jest odcineczek, w którym chciałem się pochwalić, że, no tak rzec pochwalić, że wbiłem osiem tysięcy pucharków. E, trochę mi to zajęło, wiem, że większość z was już jest po ponad ośmiu tysiącach pucharków, a ja jestem na ośmiu tysiącach pucharków. Idę właśnie swoim tempem grania, czasami przytryharduję, czy tryharduję, czasami nie, zależy, jak mi się chce grać. Mm, No i <laughs> ja się tam cieszę z tych ośmiu pucharków. E, No i zaraz zobaczycie giereczkę, gdzie grałem z widzem. No, gdzie grałem z widzem i to jest chyba trzecia, tak, trzecia gierka od końca, e, jak wbijaliśmy osiem tysięcy pucharków. Nawet równo wbiliśmy, wbiłem osiem tysięcy pucharków, równiutko, już mam teraz lekko więcej. E, No i co? I zapraszam was do oglądania tej giereczki. No będzie z, muz z muzyczką, więc no co, zapraszam was, mordeczki, do oglądania i pamiętajcie o tym łapeczce i subiku. Lecimy, no nie wiem, czy jest już czterysta czy nie, ale lecimy z tym koksem, więc zapraszam was do oglądania któryś już z kolei raz.